Cześć, cześć, z tej strony Dragon T H C. Dobrze widzicie, tak, dobrze widzicie, dobrze widzicie. Zagramy sobie w C S jeden sześć i zagramy sobie dzisiaj, raczej nie zagramy sobie na serwerze tym, co ostatnio graliśmy, bo widzicie, jest pełno osób. Spróbuję wejść na, ten, na tą samą sieć, tylko F F A. O, sloty zarezerwowane. O Jezu. Hmm, hmm, hmm. Widzimy się za chwilę, jak wejdę. I zaczynamy. Tak, więc jesteśmy już z powrotem. Jesteśmy na mapie The Westwood. Zagramy sobie w, no Jezu, w, an, w, terrory, w terrorystach. Chciałem powiedzieć w antyterrorystach. Widzę, też niedawno się dopiero mapa zaczęła. O, przegrywamy pięć cztery, a to nic. Kupujemy sobie oczywiście M A K. Myli się wszystko z tą M cztery. Tu dobrze by było, jakbyśmy sobie oczywiście kupili tego. No wiecie, mówię, ta myszka normalnie mnie do szału doprowadza. O Jezu. Się wkurzę, że zaraz ją rzucę gdzieś, nie wiem. O, już raz nią rzuciłem, o, i, te, i taki, i taki był. Słuchajcie, jak teraz ją rzucę. O, coś takiego było. Ale ona jest normalnie niezniszczalna. I jeszcze, nie wiem, ostatnio jak kiedyś jak nią rzuciłem, to wyleciała mi ta, ja to mówię, klapka, ta od co baterię chroni i nie mam jej. I trochę mi się ciulowo ślizga ta myszka, ale da się żyć. Mówię, dlatego też trochę ciulowo mi chodzi. Miałem od kumpla pożyczyć myszkę, ale nie było go. O, tu Wojtas widzę ciśnie. O, chuja pocisnął. Zresztą tam nie krytykuję, bo sam jakimś nie wiadomo jakim nie jestem. Zobaczymy, co ten wymyśli. Widzę, nic nie wymyślił na razie. No właśnie. Stali obok siebie praktycznie. Ten też nie wiem, po co on tak skanuje. Tu mógł sobie wyjść przez te skrzynki, no ale nie wyszedł. Tak. Aha, tylko on został. Ja już kurde byłem u lekarza. I taka beka, że na sam weekend jestem chory. Pozdro sześćset.
Przegraliśmy, więc będziemy biegli na pewno z, z A K albo z Gailem. A K. Flesze sobie jeszcze zakupimy. Jak chcecie szybko flesza kupić, no to chyba nie muszę wam tłumaczyć, ale jakby ktoś nie wiedział, to klikacie B, potem osiem i trzy, Heja B osiem cztery i tak wiesz. O, tam sobie rzucimy flesza. Tak prawilnie. O, wejdź, wejdź, wejdź. No, prawilny skan. Weźmiemy sobie oczywiście M cztery. Wiadomo, M cztery jest dobrą bronią. Kolejny nie żyje. O, mamy A W P. Ojej, tu przepraszam za to. Dobra, gramy. Nie mam pojęcia w ogóle, gdzie, gdzie ten koleś jest. Aha, tam jest. Nie żyje. Się poskanujemy trochę. Czekamy. O, właśnie, może... O, tam jest, tam jest. Tu widzicie, ska... skanujemy i nic. Dobrze, G G W P. Mam nadzieję, że paka mi nie wybuchnie pod nogami. Nie wybucha. I dobrze, mamy A W P. Kupujemy sobie oczywiście Kevlara, kupujemy sobie Digla. Digl to była chyba czwóreczka, jeszcze siódemeczkę. I lecimy z Diglem, lecimy tu na dach. I pizgamy naszą awką. Tu na razie nie widzę nikogo. Ło, dobrze, dobrze, tu spadachron. Ojej, spadliśmy. Chuj, każdemu się zdarza. Oj, już awkę nawet próbowałem bez celownika. No, na awkę nam nie starczy. Ale na jakieś A K czy coś. Jakby to nasi ugrali.
Nasz resp plecy wam robi. Boże, widzisz i nie grzmisz. O, ale go ściągnął. Mam nadzieję, że ktoś pilnuje paki. Żeby się to wygrali, żeby, żeby hajsy się zgadzały. Coś czuję, że jednak nie rozbroi tego. No nie rozbroi. Pięknie. O, patrzcie, jednak na awkę starczy. No ale na nic więcej. Też dobrze. Trzeba szybko z knajfem przelecieć. O, tam. Suń dupę. Tam trzeba uważać, tu trzeba uważać. O, tam. O, ale wyhaczyłem głowę. Mówię, tą myszką ciężko się celuje z A W P. Zobaczę już nagrywanie. siedem minut. Aha, kurde, zapomniałem zminimalizować. Jakiś dziki banan, Rambo. Mnie, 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 rozwala, mnie rozwalają ludzie. Chwila. Myślałem, że ktoś idzie. Rozwalają mnie tacy ludzie, że... No, zobaczymy, jakie staty ma. Taki Rambo ma statystyki jeden na osiem, a w rzeczywistości Rambo by tu wszystkich powybijał jeszcze swoich. Jeszcze by to przeżył. A on takie statystyki jeden sześć. Ja na przykład nie jestem jakimś programerem, statystyki trzy na trzy, nie jestem zadowolony, bo grałem ostatnio na tym serwerze, miałem statystyki dwadzieścia chyba dwa na sześć, już mówiłem w tamtym odcinku. Taki odcinek z C S A powinien się pojawiać codziennie, a jak nie, to tak co drugi dzień, ale te trzy odcinki, cztery na tydzień będą. Więc będzie co oglądać, żeby teraz przypilnował, żeby przypilnowali, żeby tutaj nikt nie, nie wszedł. Tu tylko ten widzę dziki. Ktoś pisze muzeum. No to jest wygrany. Brawo, bra, brawo, brawo. trzy trzy. No nie starczy, że na W P, ale starczy na to. Kupuję sobie jeszcze Hage'a. Szkoda, nie wiem, czy, czy dwa można? Nie, nie można. To dobrze nawet. Bo jak na daście dwójce tyle Hage'y to niedobrze. No Jezu. Kurde, musiał mi tu wejść akurat. Nie wiem, czy tam nikogo nie ma tam. Teraz nikogo tam nie ma.
O, tam widzicie. Nasz. Kolejny nasz. Tu trzeba uważać, bo tu nie wiem, gdzie, gdzie ten drugi jest. Jakieś M cztery czy coś w tym stylu. O, ja tutaj się schowam, może tu jakiś jeszcze Louis będzie. Ja nie widzę nikogo. O, to jest nasz. Dobrze. Fis, fistachio, fistachio. Jak to, jak to mówi Pompa Team, fistachio. Lubię ich oglądać, polecam bardzo. To są normalnie takie przekozaki, że to jest szok. Ja w ogóle i, sa i sam X-Pompa zainspirował do nagrywania. O. Ło. Paulina, bo tak mnie zjechała, widzę. O pięć na cztery, nie jest tak źle. Wczoraj było gorzej.
Jest w hotelu, w hotelu na piętrze w oknie.
Ojej. Tu tak się wychylają, niepotrzebnie wiedzą, że awka stoi na silosie, to... O, aha, on też ma awkę. To jeszcze... O, dobrze, trzy trzy.
Teraz.
Dziki bananek. Wow. Coś jedzie. O właśnie, się nie zdziwcie, jak będziecie słychać jakieś, nie wiem, startujące, nie wiem, helikoptery, inne chuje muje dzikie węże John Way. I albo, nie wiem, pies będzie szczekał jak pojebany, to się nie dziwcie, bo sąsiada pies znowu na łeb dostał. Nie wiem, czy mu kurwa się dyś nie daje, czy chuj wie co. Ale nie wygląda takiego, żeby mu nie dawali, bo taka mociora. Ale czasem ten pies tak na łeb dostaje, że to jest szok. A latem to jeszcze. Uuu, ale mu banie odstrzelił.
Się pojawił znika. W ogóle go nie widać.
Nie zdąży. Twoja babcia ściska kapcie. <laughs> Aha, czyli zmiana mapy. Nawet nie wiem na jaką, ale sobie sprawdzimy, ile to już nagrywam. dwanaście minut, to tak do, do piętnastu, siedemnastu dociągnę. Nie dłużej.
Wtedy też będzie się dłużej wrzucał, też nie będzie co oglądać. Chciałbym bardzo Lola wam nagrać. Umiem grać. Tylko nie wiem, bo mam słaby internet. Nie wiem, jak nagrać, żebym nie miał lagów. Jak wiecie, jak tak nagrać, to weźcie napiszcie w komentarzu. Jakbyście mogli, to będę wam wdzięczny normalnie. Nagram wam normalnie dłuższy odcinek z C S A. Ty, on tu stoi. Aha, to jest nasz.
Tam po lewej uważaj, stoi ziomem. Mówiłem ci, że idzie.
Tutaj, nie znam w ogóle tej mapy, nie wiem, nie wiem gdzie tu się chodzi. Tu gdzie jest jakieś wyjście chyba na respa czy coś. Tu na shifcie sobie pójdziemy. Tu niby gdzieś jest ten, ten luj. O właśnie. Gdzieś, ale gdzie to nie wiedziałem. Nie znam tej mapy, pierwszy raz na, na tej mapie gram. Ja grałem się z H D M I. Wiecie jak fajnie się gra. Weźcie sobie jakieś, zagrajcie klawiaturę. Weźcie sobie, podłączcie do lapka. Myszkę, najlepiej też bezprzewodową, klawiaturę też bezprzewodową ja akurat mam. Tylko w klawiatura coś mi się popierdoliła. Kupiłem nowe baterie. Włożyłem, pograłem w Lola jakąś godzinę, dwie. I chuj bombki strzelił. No, przez kabel z monitora też można grać. A, czyli ten jest A F K. Kupuję znowu sobie Digla, bo nic innego sobie nie kupię. Czyli zagramy takie prawilne eko. A, trzeba pi-, pizgnąć Hejdża. O, jak tam się wy... O, chciałem wziąć M cztery, mi nie wyszło. O, czyli info cały czas. R S. O właśnie, jak chcecie sobie zrestartować staty, to wpis-, wpisujecie yy, ukośnik R S i macie. Bo na niektórych serwerach jak się wpisze R S, to jest dupa, bo wpisuje yy, się rącądy.
I chuj. To już jest piętnaście minut. Zobaczymy tak. Wiem, wiem, że nie lubicie chyba jak się zmienia serwer, ale patrzcie. Jest tutaj wolne miejsce, więc trzeba wbić od razu, bo to jest normalnie fistaszio serwer. Tutaj grał taki koleś, Donna Mama in Chujocita. Taki koks. To jest szok. Ten Jellyfish też jest dobry. Spotkajmy się w Limbo, to nie wiem, nie grałem z nim jeszcze. Albo grałem, a nawet nie wiem. Ale to mniejsza z tym. Aha, czyli w pierdol dostajemy. No starczy. Powiem sobie tak i tak. Nożyk. No ostatnio coś kro kroiłem, bo wiecie, że z nożem się biega szybciej. Kroiłem coś. Nie, w, coś w kuchni robiłem nożem. I mi telefon zadzwonił. I wziąłem tego. Telefon, bo myślałem, że szybciej pobiegnę. Czyli nóż wziąłem. I z nożem biegłem do telefonu. No, a widzieliście, wychodził jeden. Tu można sobie przeskanować ładnie.
Da.
Full auto. No Jezu. Kurwa jebana mać. Mówię, nagrałbym wam Lola, no ale... Chyba że nie wiem, bym sobie go uruchomił, kurwa, w okienku, czy coś w tym stylu. Może.
No ładnie.
Próbować można.
Widzę.
Nie wiem, czy gra nie jest za głośna, ale jak patrzyłem na ostatnim odcinku, to nie było nic za głośno, nic nie zmieniałem. Jakiś bolek przyszedł. I jeszcze to splantowali, nasi nie wierzę normalnie. No właśnie.
Jebany, ja pierdolę.
To mechaniczna pół...
Kurwa, grabami, bo...
No, brawo. I rundę mamy wygraną prawdopodobnie. Tak. Jep. Fistasiu. O, to chociaż mamy
Dajcie mi jabłkę, ej.
A P.
Nie zasłużyłem.
Ja.
A czy mogę dać pakę?
Dobra, idę w bloki.
Tam B widziałem.
Ja wchodzę od razu na B, mam Glocka, dawaj. Chodźcie za mną.
Kurwa, czekaj być. To szkoły mi kurde wszyscy.
O, dobra, teraz chodź. Już jestem, gdzie?
A to nie
Gdzieś jestem. Zrobiłem ci powietrza pakę kładę. Tak, tam oczyściłeś kupę.
A szkoda.
Tak.
O Jezu, dostałem.
Gra jak Marko.
Chwilę zawiechę złapałem, się nie odzywałem w ogóle.
Ale tam bańkę pierdolę, kurwa składę.
O ja! Co zrobiłem? Moja awka.
Wygraliśmy pięknie.
Gdzie tu zabić?
Kupujemy to samo. Jeszcze kupujemy sobie Hage'a.
Gówno tu rzuć.
I lecimy galę. Jakby ktoś grał w Go, nie wiedział, o co chodzi, to w Go inaczej się mówi shorta. A jakby ktoś nie wiedział.
O, już wyszedł górny trup.
No daj dwóch.
Yy, gala.
Trup czysty. No, ale mi banie zajebał.
To jest
Dobra, ja skończę odcinek. Na razie, cześć, do usłyszenia następnego odcinka.